Czy wiesz, że lęk twojego ojca może być zapisany w twoim mózgu? I nie, nie chodzi o wychowanie. Badania z ostatnich lat pokazują coś szokującego. Niektóre traumy mogą być dziedziczone. Nie przez geny. Przez to, co je otacza, czyli epigenetykę. Twój mózg może dziś reagować stresem, bo ciało twojego ojca trzydzieści lat temu walczyło o przetrwanie. Naukowcy udowodnili to na myszach i ludziach. Traumy zostawiały ślad w nasieniu, a dzieci reagowały na bodźce, których nigdy nie znały. Jak to możliwe? Stres u rodzica modyfikuje sposób, w jaki geny są włączane lub wyłączane. To właśnie neuroepigenetyka. Efekt? Dziecko może mieć większe ryzyko depresji, lęków, a nawet zmian w strukturze mózgu. Ale to nie jest wyrok. Epigenetyka jest odwracalna. Twój styl życia, relacje, terapia mogą to zmienić. Chcesz zhakować swoje dziedziczenie? Zacznij od świadomości. I zostaw komentarz, jeśli to cię poruszyło. Jeśli podobał ci się ten trik dla mózgu, zostaw serce, zasubskrybuj Psychomoc i włącz powiadomienia, by nie przegapić kolejnych neurociekawostek.